No dobra, no.
Niestety mieliśmy małe problemy techniczne, zerwało nam połączenie, czy jak to nazwać.
Transmisję na żywo.
No.
Mi się coś zdaje właśnie, że ostatnio też tam było, nie wiem czy pamiętacie, ale próbowałem Dying Lighta nagrywać i właśnie też mi zrywało co chwilę, bo oni tam jakieś, nie wiem, muszą chyba coś tam robić wtedy. Konserwacji sieci swojej, nie wiem, czy coś. Albo jakieś opcje znowu dodają i wtedy nam zrywa.
No ale dobra, ważne, że już jesteśmy.
No.
Tak, to pokazujemy wam ostatnie auto.
No już kupiłem, ja nie wiem czy było widać, ale już kupiłem te za 2400. Teraz czekam aż mi tylko dostarczą. I wam pokażę tuning. I będziemy kończyć tą drugą część w dwóch częściach. No ale no niestety no.
Nie nasza wina.
Przepraszamy was, ale no nie nasza wina to jest.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
A co, masz?
Ja.
I'll get back to work.
A też sobie kupujesz wszystkie?
Tak. Jeszcze tylko ten motor mi został.
Mhm. To już groszowe.
Ale jego to na babce wezmę.
Mhm.
To co tu chciałem najlepszego to mam. Właśnie fajne jest, że są i sportowe, i takie terenowe.
No.
Nie tylko same znowu sportowe.
What you need, boss?
Ale te zajebiste trofi truki, kurwa.
Some wheels? I can bring 'em round.
Mhm.
Ale nie powiem, że te też nie są fajne, bo są zajebiste.
Wszystkie są fajne. Teraz te, co dodali akurat, to są wszystkie. Mi się podobają wszystkie.
Mhm. Najlepsza aktualizacja jaka na razie była.
Aha.
Naprawdę. Dla nas.
You're through to your garage. You need me to
Co dalej nie masz?
Już mam.
bring you a ride?
Pokaż go.
Coming at you.
No przecież to miałeś się.
No ja?
Na początku. To pierwsze.
No wiem. Ten sam kolor wziąłeś co ja?
Ta. Esperanza. <clears throat> No to ostatnia bryka.
W tym LFA ma słaby ręczny.
No, to nie ma być ręczny. No witamy.
Siema, siema. Jak już wspominaliśmy, niestety nam zerwało transmisję, nie wiemy czemu.
Coś mówię, błąd z YouTube'a był.
Ale już jesteśmy.
No.
I lecimy dalej.
No ostatnie auto dosłownie nam zerwało. Chciałem już kupować i ten i bum i zerwało. No nie no, bez jaj.
Co?
Ile ja mam kasy?
Ile?
Grosze. No i witamy jeszcze raz z powrotem.
Cześć, cześć. Niestety jeszcze raz się powtórzę, zerwało nam transmisję. Nie pytajcie czemu, bo nie wiemy.
Pegasus tak wygląda.
Box Trucks.
Jest tancia.
Globe Oil. Hriftex.
Kolor podstawowy zmienia nam ten czerwony.
A tam to nie wiem, tam to coś z tyłu dodaję. Zobacz sobie, obróć to.
Ekipa.
Oj, widzisz?
Aha.
Wahacze te.
Ramy, nie, to jest rama.
Rama albo no.
Znaczy klatka z ramą.
Ale i tak tego nie widać, prawie.
Aha, spoiler. Nie, standardowy najlepszy jest. Zawieszenie trochę sobie obniżę. Co tam?
Ja już sobie na razie.
I tak mówię to jeszcze raz, powtórzę znowuż, nie wiem po raz który. Trzeba będzie jeszcze raz potem jeszcze wszystko na spokojnie też pozmieniać, nie?
Tak, my jeszcze potem wam nagramy odcinki, jak robimy auta, kolory, nie?
No, konkretne auta, będzie tytuł konkretnego auta i wszystko jeszcze raz będziemy pokazywać.
Wszystko.
Teraz tak na szybko, Aha.
Tak ogólnie wam pokazujemy teraz co i co doszło, nie?
żeby po prostu wam wszystko pokazać, mniej więcej.
To fajne z tyłu te lampy.
Aha, wszystko w ogóle jest fajne.
<laughs>
A jak ono się otwierało?
Do góry.
Tylko drzwi. A weź mnie podwieź do... Tutaj, a nie, do Eclipse'a mi podwieź. Czemu tutaj jakoś dziwnie tak jedziesz?
Tędy.
No bo na prawo i teraz...
Po tak szybko.
No bo chcę zobaczyć sobie jeszcze.
Trofi?
Aha.
Ale po co na tym odcinku? To miało być szybkie.
No, miało być szybkie kupywanie. Znaczy tych szybkich z legendary, nie? Ale jeszcze chcę sobie sprawdzić jeszcze tamto, nie? Bo za szybko ja tam w ogóle nad nim nie pojechałem, nie zdążyłem.
<laughs> Kulaj się, arbuzie.
No i oczywiście jeszcze mówię, będzie odcinek z ubrań damskich, męskich. Fryzur nie dodali, więc nie będziemy pokazywać.
No.
Tych tatuaży chyba też nie. Zresztą i zobacz.
A ja luknę.
Ale chyba na pewno nie dodałem, wątpię. Jak ubrania tych nie dodali, znaczy tych fryzur to tamto chyba też nie dodali. I ten, samochody wam wszystkie pokazaliśmy. Jak kupujemy, żebyście sobie zobaczyli też. Co i jak. I co jeszcze zostało? Jeszcze, a, no kreator jeszcze został.
No tak, a to już na trzecią część, tak?
No tak, no właśnie mówię, no na kolejne odcinki, nie? Co będzie? Czyli będzie kreator i te konkretne tutaj wyścigi przygotowane przez Rockstara. Będziemy robić wszystkie po kolei.
Więc się nie martwcie, nic was nie ominie.
No, wszystko zobaczycie jeszcze spokojnie. No i ten, jeszcze tak jak mówiliśmy.
Dali!
Dali?
Dali!
O! A nie, to zostawię na kolejny odcinek.
Ale fajne. O kurde. No już wam mówię, że jest zajebiste.
Więc trochę cierpliwości. Spokojnie nagramy wszystko.
To nawet sporo.
I wam pokażemy.
Hu, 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 hu.
Bo ty się nie jaraj ten. To sobie jeszcze autem pojeździć, zobacz.
To zaraz. O, a tu jest takie fajne. Na łeb nawet dali.
A? Le. Poszły precz od mojego auta.
O, a to ja to już teraz nawet dam.
Ja też dam, ale później. W kolejnym odcinku. No dobra, no ja myślę, że chyba kończyć już, nie?
No tak, no nie ma sensu dalej tego ciągnąć.
No to w pierwszym odcinku wam pokazaliśmy wszystkie auta z tej drugiej strony, z tych Southern. W tej części zobaczyliście wszystkie samochody, te trzy. O wszystkie, no bo tylko trzy dodali, nie? Z Legendary Motorsport, kupno i tuning.
No tak.
Testy będą, mówię, w kolejnych odcinkach. Tak samo jak te wszystkie inne, co już mówiliśmy wcześniej, chwilę temu. Też będą odcinki się pojawią zaraz, za niedługo na naszym kanale, więc zapraszamy was do oglądania. Subujcie nas, jeżeli nas nie subujecie jeszcze.
Komentujcie.
No, piszcie komentarze, jeżeli chcecie coś się jeszcze dowiedzieć pod filmem. Lajka dajcie, będzie nam miło. Cześć, dzięki, że jeszcze nas wspieracie.
No.
I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nara, trzymajcie się.
Dokładnie. Cześć.
I cześć.